Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz wartość wyrażenia. trzydzieści sześć do potęgi szóstej przez dwadzieścia siedem do piątej razy osiem do piątej. No i tutaj postaram się każdą z tych liczb rozpisać tak, aby była mniejsza podstawa, bo przecież trzydzieści sześć to jest inaczej sześć do potęgi drugiej, ale jeszcze mamy do szóstej, więc poza nawiasem będzie szóstka. dwadzieścia siedem to jest inaczej trzy do potęgi trzeciej i jeszcze do piątej, razy osiem to jest dwa do potęgi trzeciej i jeszcze do tej piątej. To się równa. No i teraz szóstka zostanie bez zmian, a dwa razy sześć to będzie dwanaście, więc sześć do potęgi dwunastej. Bo jeżeli mamy potęgowanie i poza nawiasem jeszcze potęgowanie, to mnożymy te wykładniki. I tak samo na dole trzy do trzy razy pięć to jest piętnaście. dwa do trzy razy pięć też piętnaście. No i jeżeli mamy wykładniki takie same, czyli te piętnastki, i jest mnożenie lub dzielenie, to wykładnik możemy wyrzucić poza nawias. Co w nawiasie zostanie? Tylko trzy razy dwa. Więc góra zostaje bez zmian, a na dole w nawiasie będzie trzy razy dwa i wszystko do potęgi piętnastej. I co nam z tego wychodzi? sześć do potęgi dwunastej przez sześć do potęgi piętnastej. Jeżeli mamy na górze i na dole tą samą podstawę, to teraz tam, gdzie jest większa potęga, ja wyciągnę z tej potęgi też sześć do dwunastej, czyli góra zostaje bez zmian, na dole też sześć do dwunastej, żeby można było skrócić, ale jeszcze nam brakuje sześć do której? Do trzeciej, bo miało być do piętnastej, a tutaj wyciągnęłam już do dwunastej, więc dwanaście plus trzy to jest przecież piętnaście. I teraz sześć do dwunastej skraca się z sześć do dwunastej, więc wychodzi nam jeden przez sześć do potęgi trzeciej. A co to jest sześć do potęgi trzeciej? Trzeba to obliczyć, tak? Czyli sześć do trzeciej to jest sześć razy sześć razy sześć. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, razy sześć dwieście szesnaście. Czyli na dole będzie dwieście szesnaście. I to jest nasz wynik. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.